<laughs> Seems I came at a bad time.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Honkai Star Rail w serii o tym samym tytule. Zacznijmy od tego, że jestem z jednego streama i zaraz startuję drugiego streama, więc jest totalna rozwałka i jeszcze za bardzo nic nie jadłem poza śniadaniem na streamie, więc jak zacznę bełkotać, to zapewne z głodu, albo mi odbija, bo jest tak gorąco. Wracając, wracając do tego, co jest dziś do powiedzenia, bo mamy troszeczkę ciekawych informacji. Zacząłbym od gry, która stanowczo Honkai Star Railem nie jest. I wydaje mi się, że to jest dość ważny temat do podniesienia, który nie jest w stanie dotyczyć Honkaia Star Raila ani Genshina, ale to są te same problemy, z którymi twórcy tutaj się borykają, tylko ze względu na inną organizację całej przestrzeni, wszystkiego naokoło. Nie będziemy nawet o tym wiedzieli, jeżeli problemy będą. Jeżeli chodzi o Genshin Impact i spekulacje, które do mnie docierają, to oczywiście z wielkim ziarnem soli, bo to nie muszą być prawdziwe informacje, ale ja w nie wierzę. To jest drobna sugestia, że pomiędzy kwietniem a dniem dzisiejszym odpływ graczy aktywnych jest powyżej sześćdziesięciu procent, co oznacza, że gdyby to było M M O, to hurtowo byłyby zamykane serwery, albo byśmy udawali, że nic się nie dzieje, a na serwerach pustki nie, my nic nie widzimy, nie ma żadnych pustek na serwerach. Jest jedna gierka, czy właściwie była, bo ona już od dawna, dawna nie istnieje, gierka, która jest idealnym przykładem tego, że trzeba uważać na to, co się mówi, jeżeli się jest w game devie. To znaczy zawsze trzeba uważać na to, co się mówi, ale ludzie odpowiedzialni za tworzenie, nie pamiętam jak się nazywał lead designer do Warhammer Age of Reckoning, rzucili tekstem, konkretnie Kolo rzucił tekstem, że zamykanie serwerów jest dowodem na porażkę M M O i oni planują otwierać nowe serwery po premierze gry. I bardzo mocno się tego trzymał, co jest o tyle problematyczne, że trudno jechać cały czas na takim maksymalnym haju. Rzadko zdarza się sytuacja taka jak była z Genshin Impact, że praktycznie przez półtorej roku mogliby, gdyby to była gra a la M M O z serwerami istniejącymi różnymi, musieliby otwierać kolejne serwery, żeby u-, mieć miejsce dla ludzi zainteresowanych, no bo gra się przez pierwsze półtorej roku rozwijała świetnie. Właściwie zatrzymało się wszystko koło aktualizacji dwa kropka cztery, później a, w Sumeru był lekki spike, znowu coś tam ten, a potem takie, no powiedzmy sobie, że różnie było, różnie było i od kwietnia do teraz właściwie jest masakra. Jest rzeź, nie winiątek, hajsy się do niedawna jeszcze zgadzały, teraz już nie za bardzo liczymy, że w aktualizacji cztery zero się to odkuje, ale zobaczymy, może nie, może się wszystko wysypie, więc nagle jest tendencja bardzo mocno w dół i to jest coś, na co miHoYo Hoyoverse Cognosphere mocno zapracował. To nie jest tak ojej, jak do tego doszło, tylko ojej, mówiłem o tym grube ponad pół roku, rok, że tak będzie i trzeba tej sytuacji uniknąć, bo idziemy na zderzenie czołowe ze ścianą, nie? Więc tutaj jest ten. Więc jeżeli chodzi o Genshina, to możecie wierzyć mi na słowo albo nie. Nigdy się nie dowiemy, jaka jest prawda do momentu, aż miHoYo tego nie poda oficjalnie, a miHoYo tego nie poda oficjalnie, bo im to absolutnie w smak nie jest. Są za to inne gry, takie jak Tower of Fantasy, które no przez jakiś czas z tym Genshinem miały konkurować, przynajmniej tak były reklamowane, że to będzie ta konkurencja dla Genshina, Genshin Killer. Bardzo głupi pomysł na promocję, bo jeżeli się faktycznie nie zajedzie konkurencji na starcie, to potem będą się wyśmiewali, że ha, ha, <laughs> Genshin Killer na pewno, więc Tower of Fantasy ma kolejną falę łączenia migracji serwerów. Będzie konsolidacja tego, co jest, co oznacza w sumie dobrą rzecz dla graczy, nawiązując z powrotem do Warhammera Age of Reckoning, tam twórcy twierdzili, że nie będą zamykali serwerów, bo to jest dowód na porażkę M M O. Poniekąd tak, z drugiej strony zawsze jakiś odpływ istnieje, więc po tym hypie na samym początku, jeżeli gra nie jedzie na takim haju jak Genshin, no to się powoli robi pusto na serwerach, więc zwinięcie tego do kupy, konsolidacja istniejących serwerów nie jest złym pomysłem. Gracze mają co robić, jest społeczność aktywna, rozbita na różne mniejsze serwery, więc zrobić z tego jeden większy, żeby ci gracze mogli razem współgrać, grać i bawić się, jest bardzo dobrym pomysłem. To nie jest zły pomysł, więc tam się ociągano bardzo długo i wtedy, kiedy była możliwość połączenia serwerów, żeby gracze mieli co robić, tego nie zrobiono. Kiedy był odpływ graczy tak wielki, że gry już się nie dało uratować, wtedy zaczęto kleić serwery ze sobą i mówić: nie, nie, to wcale nie jest dowód naszej porażki, nie, nie. Frajerzy. Jeżeli chodzi o Tower Fantasy, z tego co rozumiem, były już jakieś roszady z serwerami, teraz są zapowiedziane kolejne i wygląda na to, że społeczność nie odbiera ich najlepiej. Jedną z rzeczy tutaj też wklejam z Twittera, przepraszam, Xa już, Xa, ale jak robiłem screenshoty, to był jeszcze Twitter. Komentarze jakie się pojawiły, nie znam tego człowieka, nie wiem, kim jest Pazokt, pozdrawiamy osomnie. I tu jest tak, że crossplay i cross progression z PlayStation cztery, PlayStation pięć było dobrą odpowiedzią na tą sytuację, w którą się znaleźli. I faktycznie tak jest. Możliwość grania w Tower of Fantasy po złapaniu padzika i lataniu na przykład na P S pięć ze znajomymi, którzy wciąż grają na P C, a wasz P C nie wyrabia i macie P S pięć, więc możecie skorzystać z konsoli, byłoby świetnym rozwiązaniem za to, co zrobili ludzie stojący za Tofem. No właśnie nie. Właśnie nie to. Właśnie nie to. Tu jest też drugi komentarz, który mnie zastanawia, nie znalazłem odpowiedzi na to pytanie, ale ciekawe, co będzie z tymi ludźmi, których postacie są przerzucone do innych serwerów i nazwy będą się duplikowały. To jest bardzo fajnie rozegrane w takiej bardzo starej gierce, która się nazywa Guild Wars. Mówię o pierwszym Guild Warsie, gdzie nie było czegoś takiego jak serwery, tylko były shardy, to znaczy był serwer Europa, Oceania, Ameryka i tak dalej, więc były podziały na te segmenty i po zalogowaniu się wybieraliście sharda, na którego chcecie lecieć. Tutaj też te shardy są, ale te shardy były przypisane do serwerów, co oznacza, że ludzie chcący grać tylko ze znajomymi wybierali jakiś bardziej pusty shard i lecieli tam, co jest niegłupim pomysłem. Więc zastanawiam się, dlaczego w ten sposób to rozwiązano i zastanawiam się, co się zaczyna dziać na rynku, bo ogólnie na rynku, jeżeli chodzi o gierki takie jak Genshin Impact, Honkai Star Rail i Tower of Fantasy, nadchodzący Blue Protocol zaczyna się dziać bardzo ostro, bo ten kryzys, który wam obiecywałem, czy właściwie nim straszyłem, że to w nas uderzy na lekcjach włosów w Genshinie, że prędzej czy później, no, zajdzie nam to za skórę i będzie różnie. To jest ten moment. To jest ten moment, w którym uderza i niektórzy w tym momencie się temu opierają, tak jak chociażby Banner z Blade'em radzi sobie świetnie. Inni mają problemy, gigantyczne problemy, takie jak Tower of Fantasy, zarówno na P C, jak i na PlayStation. Z tego co rozumiem, ostre zamieszanie jest, szczególnie biorąc pod uwagę ceny na PlayStation, jakie są tych pakietów, które oni tam wrzucili. I jeżeli chodzi o inne produkcje, które człowiek by się spodziewał, że będą radziły sobie bardzo dobrze, tak jak Genshin Impact, wcale dobrze nie jest i czekamy na cztery zero, licząc z zaciśniętymi kciukami, że to nas troszkę uratuje, że to nas troszkę podniesie, więc są takie sytuacje, że możemy spojrzeć za zasłonę w oficjalny sposób, jak przy okazji Tower of Fantasy, gdzie twórcy Muszą, są zmuszeni do tego, żeby powiedzieć, co się dzieje i przedstawiają to oczywiście marketingowo, że jest ogłoszenie, że jest konsolidacja serwerów, że ja, będzie fajnie. I gdzie, jeżeli wiecie, na jakiej zasadzie to działa, to widzicie, że o kurde, co się podziało, że muszą to zrobić publicznie i to w tym momencie, bardzo zły moment, bardzo zły moment, ale zobaczymy, może wyjdzie to grze na zdrowie. Lepiej, żeby gra była mała i bardzo dobrze funkcjonująca, niż troszkę większa, bardziej dysfunkcyjna, co doprowadzi do szybszego załamania się, zamiast wybronienia się. Różne sytuacje, niektóre gry sobie po takich łączeniach serwerów dużo lepiej radziły. Jakby to jest przerażające z perspektywy ludzi, którzy siedzą w grach, tworzą z gier tak jak ja, albo grają w gry i wiecie, że przed nami jest burza, gigantyczny sztorm, który idzie w naszym kierunku, za chwilę w nas uderzy, czy właściwie już w niektóre punkty uderza, a jesteśmy na takim cypelku, gdzie akurat w tym miejscu konkretnym nie widać wiatru. Oko cyklonu jest takie, nie, nie ma żadnego problemu, nic się nie dzieje. Dziennikarze growi dostają hurtem zwolnienia. A I, sztuczna inteligencja ich zastępuje. W grach komputerowych jest totalne wysypanie. Jest po prostu masakra i za chwilę będzie największe zamieszanie, jakie mieliśmy w ogóle historycznie na rynku growym. Znacznie większe niż upadek gier z lat osiemdziesiątych, który pamiętacie, jak tam na wysypiska wywożono kartridże i nie, nie pamiętacie pewnie, na, nawet nie wiecie, o czym mówię. Był krach gier komputerowych. Przy okazji pierwszych konsol podejrzewano, że jest koniec, że Nintendo i ten no, po-, położyły praktycznie wszystko, więc żeby nie trzymać gier w magazynach niesprzedanych, co kosztowało więcej, taniej wyszło wywieźć je na wysypiska śmieci i zasypać i zapomnieć, że to miało miejsce. Więc zbliżamy się do czegoś takiego tylko w ekosystemie cyfrowym, digitalnym, więc to je to. Dobra ludziska, pamiętajcie, że Gift of Odyssey wciąż trwa, więc jeżeli nie odbieraliście jeszcze z dzisiaj, to z waszej perspektywy powinien być ten ostatni dzień chyba do odebrania, albo wczoraj mieliście ostatni dzień do odebrania. Jakoś tak, jakoś tak. W każdym razie dobijamy do samego końca. Ja chciałbym powiedzieć, że uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji, nie wszystkie. Mam dla was dzisiaj dwie rzeczy, mam przygotowane więcej, ale rozgadałem się na temat Tofa. Więc mam dla was przygotowane dwie rzeczy. Pierwszą jest errata na temat Lightcona dla Huohuo. Wczoraj mówiłem, że to jest czterogwiazdkowy Lightcon do czterogwiazdkowej postaci, bo takie informacje były zapisane i przy okazji, no tak jak w komentarzach poszło o Huohuo, wcześniej informacje były takie, że to będzie postać pięciogwiazdkowa, więc było drobne nieporozumienie gdzieś na linii, nie wiem dlaczego do mnie dotarły informacje podpisane, że to jest czterogwiazdkowy Lightcon i teraz zobaczyłem grafikę wrzuconą u nas zresztą na Discorda do tego Lightcona, na którym faktycznie jest pięć gwiazdek, to znaczy na której to grafice jest pięć gwiazdek i dostaję te same informacje, które dostałem dwa dni temu, ale z informacją, że to jest pięciogwiazdkowy Lightcon dla pięciogwiazdkowej postaci, więc errata do wczoraj, wszystkie informacje, które podałem, są poprawne, poza tym, że miałem zapisane cztery gwiazdki zamiast pięciu, więc errata, przepraszam, mamy to na bieżąco, lecimy do drugiej informacji dnia dzisiejszego i to leci akurat z rosyjskich lików, więc nie wiem, jak duża jest tego wiarygodność, ale bijecie drzwiami i oknami na temat sytuacji z Tingyun. Jeżeli nie chcecie lików czy potencjalnych spekulacji fabularnych, to polecałbym przewinąć dalej, bo to jest To jest z fabułą mocno związane, więc jeżeli ktoś nie zrobił tej fabuły, co jest teraz, co doszła w tej aktualizacji, albo tak jak ja, nie zdradzili mu tego wcześniej na leakach, no to polecałbym przewinąć dalej, przeskakując do tego, co tutaj mamy. Jest informacja od Yukong i tłumacząc na polski to jest, czy nadal chcę szukać Tingyun? Tak, ale to jest trudniejsze niż myślałam. W końcu nie mogę nadużywać niebiańskiej komisji do swoich celów. Poza tym Tingyun jest oficjalnie uznana za martwą, ale nadal mam w sobie iskrę nadziei. To jest to, co wygrzebali rosyjscy leakerzy, więc jeżeli to jest poprawne, to ok. Mocno to sugeruje twist fabularny, że zostanie porzucone szukanie Tingyun, żywej Tingyun i potem się dowiemy, że a jednak gdzieś jest i będzie wjazd na koniu. Ewentualnie pojawi się Tingyun w wersji pięciogwiazdkowej jako nowa postać. Więc, co mogę powiedzieć? Um, nie ma żadnych informacji, które by potwierdzały, że na sto procent Tingyun jest martwa i nie ma żadnych informacji, które potwierdzałyby, że Tingyun jednak żyje, że to jest inna wersja i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To znaczy, jak przeszliście, to wiecie, o co chodzi w tym zamieszaniu. Z mojej perspektywy, ja się nie nastawiam, żeby ona była żywa, ze względu na to, że po prostu jest lisią postacią i mi się podoba. To jest pierwsza postać, która mnie tak bardzo podjarała, więc zakładam, że tutaj się źle skończy i będzie złe zakończenie, chyba że faktycznie zrobią ją osą, będzie miała swoje Super Saiyan Mode i wersję pięciogwiazdkową, co by było bardzo ciekawe w tej sytuacji. Zobaczymy. Jest jak jest. Tingyun niestety w naszych serduszkach zawsze, ale jako postać żywa fabularnie niekoniecznie. Nie zmienia to faktu, że wciąż jest żywa dla tych, którzy ją zdobyli i planują zdobyć grywalnie, bo grywalnie nie zmienia się tutaj nic. Pamiętajcie też, że wciąż trwa Summer Enviro Contest, veluriyam-zdjęcie, konkurs Renesans oraz Kolonie również trwają. Mamy różne konkursy, zapraszam na Discorda, zapoznajcie się gdzie, co i jak. Mamy również tutaj Daily Check-in Web Event, jest chyba zbyt wcześnie o ponad godzinkę, żeby mógł odebrać nagrodę z dnia dwudziestego piątego, które to dzisiaj tu powinny być. Jeżeli gracie w Genshin Impact, to sytuacja jest bardzo podobna, wręcz identyczna, bym powiedział. Do końca miesiąca już nic, o już bardzo nic, więc korzystając z okazji chciałem bardzo mocno podziękować wszystkim wspierającym, jesteście fantastyczni, lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą, lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą i arcy niezwykle mile mi jest was tutaj gościć. Lisi Twitchernauci, Twitcher, miło mi jest was tutaj gościć, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher osą. Na Twitchu wczoraj widzieliśmy się dwa razy, dzisiaj też się będziemy widzieli. Stream o osiemnastej, po osiemnastej startuje z rolowania po Coco i Wandę, z Genshina oczywiście. To już jest wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego dzwonka, świetnych pięciogwiazdkowych e, rolek. Niech konduktor R N G wam sprzyja, widzimy się przy najbliższej okazji, czyli za parę godzin. Do następnego i hej!
Time to get up.